I kolejny test, test T czternaście na premce. Zobaczymy, <clears throat> czy będzie jakaś gorsza bitwa, czy też lepsza i czy wyjdę lepiej i na gorszej, czy wiele gorzej wyjdę. Na premce widzę, ten pojazd jest naprawdę super. trzydzieści pięć tysięcy za taką bitwę słabą. Przyjemnie, przyjemnie. Aczkolwiek mogłem mm, sobie zakupić tego Churchilla. Jest twardszy. Też wyrzuca ładnie w piątki. <clears throat> No ale cóż, czasami jak tak człowiek nie pomyśli i kupi, to później tak, a mogłem to kupić, a mogłem tamto kupić. No i tak trochę lipowato, ale <clears throat> trudno. Jest co jest, trzeba się z tego cieszyć. Józek pancerny ze mną jest w tym, w drużynie. Jakiś koleś o niku Trzmielojad. Nie wspomnę, tak jak wczoraj grałem z, z jakimś gościem, który miał, <clears throat> kojarzycie na pewno film Działa, Działa Nawarony. On miał nick Działa Nawalony. Betonowe jaja, spocone krocze, knur bitewny czy wojenny, już nie pamiętam, kurwa, skąd ludzie biorą takie pomysły na niki, to ja nie wiem. <laughs> Czasami można się pośmiać, ale czasami to po prostu masakra jest jakaś. Jedź, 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 dobra. Dobra, dobra, dobra. Teraz tak, kurwa, ten mnie będzie widział. Ale lipa.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ja pierdolę, chcę się utopić. Dlaczego? Nie, chcę go zabić.
To musiał poczuć. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Jest. Ha, ha, ha. Uhuhuhu. Nawet nie potrafił się dobrze utopić. <laughs> A jest. Dobra. A tutaj co my mamy? O kurwa, K dwieście dwadzieścia. Nie lubię tego pojazdu.
Tym go nie pokonamy.
O, tutaj troszeczkę ciężko będzie.
Cholera. O, o, o. Wyłonił się. Skurwysynek.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Kurwa.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobra, z odłamków go obrzucam, o ile się uda w ogóle. No, pokaż się.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ta.
W dziesiątkę.
Pomogę sobie.
Podobało się? Mam więcej.
Gdzie tam, nie jestem w stanie go ruszyć. On jest na swoje tiery, to jest kurwa tak przekokszony ten czołg, że...
To musiało boleć. Tym go nie pokonamy.
Dobra, w pizdu, gold.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Psz, goldem też go nie mogę ruszyć.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
To jest zajebiste. No szybciej.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Wykończyliśmy go.
Kurwa, może jakaś pomoc do chuja by się tu przydała. Dobra, kafałki nie ma. O kurwa, teraz jest ten gazik.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Tym go nie pokonamy.
Ja pierdolę. Gdzie uciekasz, smrodzie?
Pojazd przeciwnika zniszczony! To musiał poczuć. Gąsienica zerwana. Stoimy. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
O, dobrze, że tam ktoś zniszczył tą kafałkę, bo ja pierdzielę, no.
Gąsienica naprawiona. Jazda!
To z golda nawet nie mogłem ruszyć, to jest dobre. A na goldzie jest sto dwadzieścia siedem penetracji.
Hmm, coś czuję, że tu zostanę zniszczony. Hmm, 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 hmm.
To musiał poczuć. To musiał poczuć. Pojazd przeciwnika zniszczony.
I tutaj będę mógł mieć jeszcze problem z A T dwa.
Tym go nie pokonamy.
O, tu jest Marder, proszę bardzo.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Jednego mniej. W dziesiątkę.
Kurwa to.
Wizjer częściowo naprawiony. Poprawiła się widoczność.
Gdzie ta menda stoi?
Trafili w amunicję. Mamy szczęście, że nie wybuchła.
O kurwa, tu stał, proszę bardzo, i ja go nie widzę. Mm.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
To było zajebiste. Stał przede mną i go nie widziałem. O Boże. Ta gra mnie zadziwia. No proszę, siedemdziesiąt trzy tysiące. Piękny wynik. tysiąc, a no tak, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Dobra, dzięki za uwagę.